Witam serdecznie wszystkich słuchaczy, tak jak zawsze. Dzisiejszy tytuł nagrania będzie Odróżnić prawdę od fałszu. Kiedy Jezus Chrystus nauczał, mówił, że On jest prawdą, drogą i życiem, to każdy zna ten werset, prawda? W każdym razie mówił Jezus, że ja jestem prawdą. I rzeczywiście w naukach Jezusa Chrystusa Jezus cały czas nauczał swoich uczniów i pokazywał im właśnie, jak umieć rozpoznawać prawdę od fałszu. Jezus umiał tą prawdę dostrzec, dlatego obnażał kłamstwa, czyli fałsz faryzeuszy. Na tamte czasy faryzeusze, tak zwani doktorzy prawa, no to była taka tamtejsza elita. Dzisiejsze elity niczym się od faryzeuszy nie różnią, gdyż tak samo cały czas podają nam fałsz. A my po prostu musimy się nauczyć odróżniać ten fałsz od prawdy. No dziwnie bierze, bo tak jak powiedziałem, mam dzisiaj 5 lipca 2020 roku. Praktycznie to cały czas jesteśmy pod wpływem niby tej pandemii koronawirusa, która jakby nie była, są niby jakieś troszkę lżejsze restrykcje, lżejsze troszkę jakieś mniejsze ustawy, które nam dokuczają. Jednakże cały czas jesteśmy gdzieś stresowani i w jakiś sposób, no niestety nasza, powiedzmy, wolność w jakiś sposób jest ograniczona mimo wszystko. Dziwnie bierze, że właśnie są ludzie, którzy po prostu no, wierzą w ten fałsz, wierzą w to, co właśnie mówią w telewizji. A na przykład są ludzie, bo właśnie miałem rozmowę z pewnymi osobami, z pewnymi ludźmi w pracy, gdzie naprawdę włosy mi dęba stają, jak widzę, że ci ludzie po prostu są święcie przekonani i wierzą dokładnie w to, co im serwuje właśnie telewizja. Nie da się z tymi ludźmi w ogóle porozmawiać. I ja właśnie dzięki takim rozmowom dostrzegłem, że właśnie w tym świecie, w tym Matrixie są jakby dwa światy równoległe. Dwa światy w tym szatańskim świecie.
Żyjemy w dwóch różnych światach, a jednakże w tym samym. Czyli są osoby, które wierzą w pewne rzeczy, druga grupa ludzi, powiedzmy, wierzy w inne rzeczy, ale jednakże wszyscy się poruszamy <clears throat> w jednym i tym samym świecie. Mamy dwa światy. Jeden, który jest prawdą, i drugi, który jest fałszem. I my musimy nauczyć się odróżniać właśnie tą prawdę od fałszu. To, że znaleźliśmy się właśnie w takim właśnie świecie, gdzie funkcjonuje prawda i fałsz, myślę, że to miało wszystko właśnie początek w tak zwanym ogrodzie Eden, gdzie zapoczątkowali to nasi właśnie, jak to się mówi, rodzice, od których się wywodzi ludzkość na całej ziemi, prawda? Czyli od Adama i Ewy. Kiedy będę mówił Bóg, specjalnie dla tych, których tak bardzo to słowo razi, prawda? Niech was razi. A więc Bóg, kiedy ulepił człowieka, Bóg, kiedy ulepił Adama, no ja nie sądzę, żeby Adam od razu <clears throat> miał wąsy i brodę, albo a tym bardziej, żeby miał może długie włosy, długą brodę i siwą, prawda? Siwa broda, siwe włosy, no nie. No kiedy powstał <clears throat> Adam, w jaki sposób on musiał mieć swoje dzieciństwo? Na przykład no, w sposób psychiczny, w jakiś sposób musiał być taki infantylny, prawda? Taki dziecinny na swój sposób z pewnością. No nie mógł od razu powstać jako osoba dorosła, która ma swój bagaż już doświadczeń życiowych, tak jak to ma miejsce dzisiaj, prawda? I to samo było z Ewą. Kiedy powstała Ewa, no ona tego bagażu życiowego nie miała, tak jak każda osoba, która się rodzi i z wiekiem po prostu jakieś nabywa doświadczenia. Ewa tak samo w jakiś sposób była po prostu dzieckiem. Dlatego tak łatwo uległa, powiedzmy, temu kłamstwu, prawda, diabła, czy tam szatana.
Ze względu na to, że tego doświadczenia, tego bagażu życiowego nie miała i bardzo łatwo można było właśnie nią manipulować. A mianowicie nie miała tego poznania, żeby umieć odróżniać prawdę od fałszu. I teraz tak, w naszych Bibliach to jest tłumaczone właśnie na drzewo poznania dobra i zła. Ale na przykład słuchałem takiego rabina tutaj w języku włoskim, Włoch, który naucza po prostu po włosku, rabin, i on właśnie tłumaczył, że to jest złe określenie, drzewo dobra i zła, i się nie dziwi, i się nie... Eko z tymi komarami. I się nie dziwię, że potem się pojawiają jakieś nauki wschodu od razu ze znakiem yin-yang. Dobro i zło jest wszystko w jednym. Nie da się tego oddzielić, bo jedno od drugiego się nie może być jakieś odłączone. Jest razem. Bzdura, bzdura i koniec. My właśnie mamy się nauczyć oddzielać tylko właśnie nie dobro od zła, ale prawdę od fałszu. I ten rabin właśnie tłumaczył w tej lekcji, że właśnie to chodzi o poznanie i nauczenie się odróżniania prawdy od fałszu, a nie co jest dobre, a co jest złe. I teraz tak, do czego zmierzam? <clears throat> Zmierzam do tego, że jadąc właśnie tutaj autobusem, przystanek wcześniej, na którym miałem wysiąść ja, czyli już stałem przy drzwiach wyjściowych, przystanek wcześniej wysiadła pewna dziewczyna, która zwróciła moją uwagę ze względu na to, że nie wysiada tak normalnie, jak każdy wysiada, ale wysiadła po prostu praktycznie, jak to się mówi, w locie, biegnąc, prawie biegnąc wysiadła. Oczywiście obowiązek noszenia masek, cały czas jest obowiązek noszenia masek w miejscach publicznych zamkniętych, czyli w sklepach, wiadomo, w metrze, w różnych innych tam pomieszczeniach i w autobusach. Więc ona w tym autobusie oczywiście miała maseczkę założoną. Jednakże na ulicy obowiązku noszenia maseczek nie ma. I ta dziewczyna, wyskakując z tego autobusu w biegu, no biegła szybko, no bo na przystanku stał jej chłopak. No widać młodzi ludzie, 17-18 lat, no mogę się mylić, może i mieli 19, już byli pełnoletni. No i ona oczywiście szybko do tego chłopaka dobiegając, ściągła tą maseczkę z nosa. Chłopak był na tyle bystry, że wiedział, o co chodzi, więc też ściągnął tą maseczkę z nosa. Pocałowali się. No i oczywiście jedno i drugie założyli maseczki z powrotem na buzię i poszli za rączkę po chodnikiem w maseczkach.
Dlatego mnie to dziwi i chciałem powiedzieć, że żyjemy w dwóch takich światach, gdzie, no tak jak mówiłem wcześniej, no to chciałem przede wszystkim powiedzieć to, że zmierzam do tego, żeby wam powiedzieć, że jednakże mamy w sobie tak zwane prawo natury, naturalne prawo Boże, które stworzył Bóg. Bo Bóg stworzył naturę, Bóg stworzył całe to prawo, które w naturze obowiązuje. Zwierzęta jakoś nikt nie musi uczyć, ani im czytać, co im wolno, a co nie wolno. One po prostu to mają w sercach. Tak samo jak i my mamy to w sercach. Mamy to prawo naturalne, prawo wolności w sercach. I rzeczywiście na przykładzie tej dziewczyny widać, że to prawo w nas działa, jednakże niektórzy może nawet nie są tego świadomi. No bo teraz tak, prawo naturalne, które jest w nas, to prawo Boże, jest ponad jakimkolwiek prawem ludzkim, ponad jakimkolwiek ustawami, restrykcjami i tak dalej, prawda? Chciałem powiedzieć konstytucją i tak dalej, i tak dalej. Nasze prawo naturalne jest ponad wszystko. Na to prawo Boże nie ma żadnego innego prawa. I ta dziewczyna przecież w takim razie, to co mnie dziwi, noszą te maseczki ze względu na ustawy, na te restrykcje, że niby chronią nas przed jakimkolwiek tam powiedzmy zarażeniem się wirusa, chociaż wszyscy wiemy, że te maseczki, sami lekarze mówią, że nas nie chronią, a nawet i minister, nie jeden w telewizji, czy to polski, czy włoski, tak samo jawnie mówią, że te maseczki po prostu przed niczym nas nie chronią, przed żadnym wirusem nas nie chronią. Jednakże ta młoda para ludzi, która dobrze wie, po co noszą te maseczki, w pewnym momencie, kiedy po prostu no, dają sobie tego buziaczka i potem z powrotem zakładają te maseczki, to no nie wiem, w jakim świecie oni żyją. Naprawdę. Bo przecież to nie ma sensu, tak? Mieć ze sobą w taki sposób kontakt fizyczny i potem zakładać maski i w tych maseczkach dalej maszerować. No, myśli dużo Żeby się za bardzo nie zaplątać, powinien sobie wcześniej przygotować taką nić Ariadny, że jakbym gdzieś za bardzo się zapuścił w gąszcz, to żeby z niego wybrnąć. Chciałem zrobić krótkie to nagranie cały czas na temat właśnie tego naszego prawa Bożego, które działa w nas. I właśnie na przykładzie tego, co zobaczyłem, tej małej pary, no to prawo w nas działa. Działa to prawo Boże. Jednakże ulegamy właśnie temu systemowi, który naprawdę no, robi wodę z mózgu, taką pralnię, że ludzie nawet nie dostrzegają tego, że mają to prawo w sobie. Mimo to, że to prawo ono samo w sobie nie da się w jakiś sposób pokonać, to jednakże ludzie sami się zabijają. A, co chciałem właśnie powiedzieć? Chciałem właśnie powiedzieć, że te wszystkie właśnie te ustawy prawne, jakie by nie były, te ludzkie ustawy prawne, to tak naprawdę zabijają naszą duszę. One nie zabijają naszego ciała fizycznego, ale one zabijają nasze człowieczeństwo. Zabijają właśnie nas jako człowieka, naszą boską naturę, po prostu te wszystkie przepisy, które tutaj są non-stop wtłaczane w tym szatańskim świecie, one po prostu nas mają za cel nas po prostu pomału, pomału wyniszczyć. Dobrze, to tyle w tym nagraniu. Do usłyszenia do kolejnego nagrania.